Piątego czerwca 2016 roku pewna para wchodzi do zatłoczonej sali konferencyjnej. Są wyczerpani, ale promienieją szczęściem. Duma maluje się na ich twarzach, a wieść, którą za chwilę ogłoszą, trafi na pierwsze strony gazet. Twierdzą, że właśnie przeszli do historii, że są pierwszą indyjską parą, która razem stanęła na szczycie Everestu. Zdjęcia? Niesamowite. Reakcja? Natychmiastowa. Wszystkie indyjskie media to opisały. Bohaterowie, owacje, ale coś tu nie grało. Wszystko było zbyt idealne. A czasem, gdy coś wydaje się zbyt piękne, by było prawdziwe, to po prostu takie nie jest. To, co nastąpiło potem, nie dotyczyło tylko tej pary. Chodziło o coś większego. O chorobę, która zaczęła toczyć najświętszą górę świata. Kłamstwa, oszustwa, próżność. Wspinacze twierdzący, że dotarli na szczyt, w dni, gdy góra była całkowicie zamknięta. Mówcy motywacyjni, którzy zbudowali całe swoje kariery na kłamstwie o wysokości 8800 metrów. To jest historia największych mistyfikacji Everestu, a wszystko zaczyna się od Dinesha i Tarakeshwari Rathod. Małżeństwo. Od ponad 8 lat razem, zakochani, w sobie i w górach. Ale nie byli amatorami, ani tym bardziej lekkomyślni. Oboje byli policjantami z indyjskiego stanu Maharashtra. Szacunek, stabilna kariera i, jak twierdzili, lata doświadczenia w górach. W roku 2014 ogłosili, że ukończyli Aussie 10, 10 najwyższych szczytów Australii. Brutalna wyprawa. Test dla wszystkiego. Albo umacnia związek, albo go łamie. Wrócili i oznajmili, że się udało. Media uczyniły z nich legendy. Ale nie poprzestali na tym. Chcieli więcej. Chcieli prawdziwego szczytu. Chcieli coś udowodnić. Światu. A może samym sobie. Zawarli pakt. Nie będą mieć dzieci, dopóki wspólnie nie staną na szczycie Everestu. Oszczędzali przez 2 lata. Trenowali bez przerwy. Żyli tym marzeniem. I wiosną 2016 roku wyruszyli w Himalaje. Wrócili po krótkim czasie, triumfalni. Zorganizowali konferencję prasową w Katmandu z fotografiami w rękach, zdjęcia ze szczytu. Dinesh wzruszony powiedział mediom: złożyliśmy przysięgę, że nie będziemy mieć dzieci, dopóki z dumą nie zdobędziemy Everestu. Teraz chcemy zostać rodzicami. Sala wybuchła brawami. Gazety rozpisywały się o tej historii. Byli celebrowani jak bohaterowie, ale Był jeden problem. Zdjęcia były fałszywe, tak po prostu. Nigdy nie stanęli na szczycie. A ujawnił to ktoś, kto naprawdę tam był. Satyarup Siddhanta, inżynier oprogramowania. Mieszkał w Bangalore i również był alpinistą. 19 maja zdobył Everest. To była brutalna wyprawa, zimna, niebezpieczna, ale dotarł i zrobił zdjęcia jako dowód. Kilka dni później siedział w domu, czytał wiadomości i zobaczył nagłówek. Indyjska para zdobywa szczyt świata. Zdjęcia przykuły jego uwagę. Zatrzymał się, spojrzał raz jeszcze i zamarł. Te zdjęcia to były jego zdjęcia. Ten sam krajobraz, ta sama pozycja, ten sam kąt, tylko z innymi twarzami wklejonymi na wierzch. Wyobrażasz to sobie? Ryzykujesz życie. Wspinasz się prawie na 9000 metrów. Cierpisz, krwawisz, przeżywasz. A ktoś kradnie twoje zdjęcie i mówi, że to on tam dotarł. Oburzenie Satyarupa było natychmiastowe. Zrobił to, co każdy zrobiłby w 2016 roku. Wszedł na Facebooka i wybuchł. Opublikował bezpośredni wpis. To takie, takie, takie niesamowite. Zabrali moje zdjęcia, przerobili szczyt i dostali certyfikaty. Wstyd, oficerowie z Pune. I wtedy zamek z kart zaczął się walić. Eksperci od himalaizmu zobaczyli post i postanowili przyjrzeć się zdjęciom. To, co odkryli, było wręcz komiczne. Edycje były prymitywne, błędy oczywiste. Na jednym zdjęciu Tara miała czerwone buty, na drugim, podobno zrobionym kilka minut później, w tym samym miejscu, miała żółte buty, całkowicie inne. Jeśli nigdy nie wspinałeś się po górach, w porządku, ale pomyśl, jesteś prawie 9000 metrów nad ziemią, w strefie śmierci. Oddychasz z trudem. Naprawdę uważasz, że ktoś zmieniłby tam buty? Tylko po to, żeby wyglądać lepiej na zdjęciu? Każdy krok na Evereście to realne ryzyko. A mimo to chcą, byś uwierzył, że ktoś się tam zatrzymał, w samym środku pustki, żeby zmienić buty. Dla zdjęcia. Ale spokojnie, bo to jeszcze nie koniec. Kurtki zmieniały kolor. Maski tlenowe pojawiały się na jednym zdjęciu, a znikały na drugim, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. A co najbardziej rzucało się w oczy? Światło, cienie, pozycja słońca. Wszystko identyczne. Na wszystkich zdjęciach. Ten sam kąt, ten sam kierunek, ta sama godzina.
mimo że twierdzili, że zostały zrobione w różnych momentach. Oszustwo było tak źle wykonane, że aż wyglądało jak żart. Po prostu wzięli zdjęcia Satyarupa, wkleili swoje twarze za pomocą amatorskiego Photoshopa. I gotowe. Koniec historii. Ale potem zaczęło się coś naprawdę absurdalnego. Nepalski Departament Turystyki. Tak, instytucja odpowiedzialna za weryfikację wspinaczek. Spojrzała na te zdjęcia, zobaczyła sprzeczności, te nieudolne edycje i powiedziała, to tak wygląda wiarygodnie. I wydała oficjalne certyfikaty zdobycia szczytu, prawdziwe dokumenty potwierdzające wejście, które nigdy nie miało miejsca. Możesz się teraz zastanawiać, jak to w ogóle było możliwe. Cóż, jest kontekst. W tamtym czasie Nepal dopiero raczkował w erze cyfrowej. W roku 2011 tylko 9% społeczeństwa miało dostęp do internetu. Sprawdzanie metadanych, analiza manipulacji graficznych to nie należało do codziennej praktyki. Ale mimo wszystko ich bezczelność była niewiarygodna. Para twierdziła, że dotarła na szczyt o 6:25 rano. Tymczasem eksperci spojrzeli na zdjęcia i dostrzegli coś oczywistego. To nie było światło poranka, to było światło południa. To tak jakby powiedzieć, że zrobiłeś selfie o północy, z jasnym słońcem świecącym ci w plecy. I to nie wszystko. Dwaj szerpowie, którzy rzekomo im towarzyszyli, Furba i Fursemba, po prostu zniknęli. Brak jakiegokolwiek zapisu, żadnego kontaktu, żadnego potwierdzenia. Duchy szerpowie, a prawdziwi wspinacze, którzy tego dnia rzeczywiście dotarli na szczyt. Powiedzieli jasno, szczyt był pusty. Byli tam tylko ci, którzy naprawdę się wspięli. Dinesh i Tara. Nigdy się nie pojawili. Presja rosła. Prawda nie mogła już być dłużej ignorowana. Nepalski rząd wszczął dochodzenie, ale nie trzeba było wiele czasu. Dowody były wszędzie. Sprzeczne zdjęcia, nieistniejący przewodnicy, niemożliwe godziny. I tak, 30 sierpnia 2016 roku zapadł wyrok. 10 lat zakazu wspinaczki w Nepalu. Ale co ciekawe, to nawet nie była najgorsza część. Pamiętasz? Byli policjantami, urzędnikami państwowymi. W mundurach, na stanowiskach, z odpowiedzialnością. Powinni być wzorem. Gdy policja stanu Maharashtra dowiedziała się o skandalu, nie było odwrotu. Wszczęto wewnętrzne dochodzenie. I rok później, w sierpniu 2017 roku, zapadł werdykt, zwolnienie ze służby, oboje. Zastępca komisarza Sahebrao Patil nie owijał w bawełnę. Przekazali fałszywe informacje, zhańbili wizerunek policji. Dwóch funkcjonariuszy, dwie zniszczone kariery, jedna reputacja, Zrujnowana. Wszystko przez fałszywe zdjęcia, odkryte przypadkiem. Przez inżyniera, który po prostu przeglądał Facebooka. Ale najbardziej niewiarygodne to to, że sprawa Rathodów była tylko początkiem. 3 lata później kolejne oszustwo miało wkrótce wyjść na jaw. Był 26 maja 2019 roku. Troje młodych indyjskich wspinaczy przygotowywało się do czegoś, co wydawało się niemożliwe. Ich imiona? Vikas Rana, Shobha Banwala i Ankush Kasana. Ale nie daj się zwieść. To nie byli zawodowi sportowcy, ani znudzeni milionerzy, szukający adrenaliny. To byli młodzi ludzie z małych wiosek, z zapomnianych miejsc, gdzie nic wielkiego się nie dzieje. Shobha miała zaledwie 21 lat. Dla nich dotarcie na szczyt Everestu byłoby czymś więcej niż osobistym sukcesem. Byłoby cudem, nowym początkiem, czymś, co mogłoby zmienić los całej rodziny. Sprzedali wszystko, co mieli, zebrali każdy grosz, zainwestowali wszystko w tę wyprawę. Wszystko, bez planu B. A ich plan był, powiedzmy, kreatywny. Chcieli wspiąć się do połowy góry, a potem twierdzić, że dotarli na szczyt. Tak po prostu. Dopóki nikt nie był w pobliżu, żeby ich zdemaskować. Kto mógłby im zaprzeczyć? I tak, 26 maja ogłosili wielką wiadomość. Twierdzili, że dotarli na szczyt. Razem z 4 przewodnikami szerpami. I według nich byli jedynymi, którzy tego dnia tam dotarli. Po powrocie do wiosek przywitano ich jak legendy, świętowanie na ulicach, pochody, lokalne gazety z wielkimi nagłówkami. Politycy ustawiali się w kolejkach, tylko po to, żeby zrobić sobie z nimi zdjęcie. Rodziny płakały z radości, zamieszczały posty w mediach społecznościowych. To było święto. Przez kilka dni ci troje młodych ludzi stali się legendami, największymi nazwiskami w regionie. Ale był jeden szczegół, tak mały, ale śmiertelny szczegół. Zgodnie z oficjalnymi rejestrami nikt tego dnia nie dotarł na szczyt. Nikt. Everest był praktycznie zamknięty. Wiatr zbyt gwałtowny. Wspinać się wtedy to byłoby samobójstwo. Nawet najbardziej doświadczone ekipy z latami górskiego doświadczenia musieli się wycofać, ale według ich wersji 3 amatorskich wspinaczy i 4 tajemniczych szerpów zrobili coś niemożliwego, coś się nie zgadzało. Dziennikarze zaczęli węszyć i wystarczyło zadać kilka prostych pytań, by wszystko się posypało. Jedno z nich było wręcz banalne. Jakie są imiona szerpów, którzy z wami weszli? Pamiętaj, to mieli być przewodnicy, którzy uratowali im życie. Towarzyszyli im w strefie śmierci, z którymi dzielili namioty, jedzenie, strach. Przez 2 miesiące. Oczekiwano by, że zapamiętali chociaż jedno imię, albo choćby pseudonim. Ale nie.
Nic. Cała trójka spojrzała na siebie, sparaliżowani. Jak sarny zatrzymane w światłach samochodu. Milczenie. Krępujące. Aż w końcu Shobha miała zaledwie 21 lat. Powiedziała spokojnie, nie znamy ich imion. Sala zamarła. Ani jednego pseudonimu. Nic. Wtedy padła oczywista prośba. Zdjęcia ze szczytu, proszę. Oni odmówili. Twierdzili, że istnieją, ale ich nie pokazali. Ani prasie, ani Departamentowi Turystyki, ani rodzinie. Rodzinom, które w tamtym momencie organizowały imprezy, uroczystości, parady. Ale posłuchaj tego. Firma, która zorganizowała wyprawę, Prestige Adventures, zrzuciła bombę. Dyrektor Damber Parajuli powiedział wprost, oni nigdy nie dotarli na szczyt. W rzeczywistości, według niego, zatrzymali się na obozie trzecim, na wysokości około 7000 metrów, to wciąż wysoko, ale ponad 1800 metrów poniżej szczytu, czyli nawet nie blisko. Kolejne kłamstwo, kolejna próba łatwej sławy, kolejna blizna na Evereście. A potem przyszedł ostateczny cios. Doświadczony alpinista, Hiring Sherpa, był wtedy w bazie i twierdzi, widział tę trójkę. O godzinie 12:30 w południe, spokojnie spacerujących po obozie. A teraz pomyśl, gdyby naprawdę dotarli na szczyt tego poranka, powinni być nadal tam na górze, na wysokości ponad 7600 metrów, schodząc powoli, poparzeni słońcem, walczący o każdy oddech, o życie. Ale nie, byli na dole, jedli dal bhat, jakby nic się nie stało. Dowody były tak oczywiste, że nawet nepalski Departament Turystyki włączył się do sprawy i zażądał dowodów, zdjęć, filmów, danych GPS, czegokolwiek, ale cała trójka zniknęła. Przestali odbierać telefony, ignorowali prośby, zniknęli, mając nadzieję, że wszystko zniknie razem z nimi. Spoiler, nie zniknęło. Firma ekspedycyjna zaczęła mówić prawdę. Ngima Norbu Sherpa, który prowadził Vikasa Ranę, wyjawił, co się naprawdę wydarzyło. Przewodnicy zrezygnowali 25 maja, dzień przed rzekomym zdobyciem szczytu. Dlaczego? Bo ta trójka młodych ludzi nie była już w stanie iść dalej. Doszli do granic wytrzymałości, fizycznie i psychicznie. Przewodnicy podjęli słuszną decyzję – zejść. Wszyscy wrócili do bazy, bezpiecznie, koniec wyprawy, ale oni nie mogli się z tym pogodzić. Trójka młodych ludzi, marzycieli, z małych indyjskich wiosek, zrujnowali sobie życie przez jedno kłamstwo, które zajęło zaledwie 48 godzin, by je obnażyć. Ale to jeszcze nie koniec, bo najbardziej szokująca historia dopiero nadchodziła. 29 sierpnia 2020 roku Narender Singh Yadav miał otrzymać najwyższe wyróżnienie przyznawane w Indiach za osiągnięcia w przygodzie.
Prestiżową nagrodę narodową Tenzinga Norgaya, najwyższe uznanie, wręczane przez samego prezydenta kraju, Rama Natha Kovinda. Yadav, mający zaledwie 28 lat, był ikoną narodową, stawiany za wzór, bohater, inspiracja, mówca motywacyjny. Podróżował po kraju, zapełniał salę swoim przesłaniem. Wszystko jest możliwe, jeśli nigdy się nie poddasz. 4 lata sławy, nagrody, splendor. Ale był jeden drobny szczegół. Tylko jeden, on nigdy nie stanął na szczycie Everestu i w ostatniej chwili jego nazwisko zostało skreślone z ceremonii. Bez rozgłosu, bez wyjaśnienia. Lista nagrodzonych została zmieniona, dyskretnie, w nadziei, że nikt nie zauważy. Ale indyjska społeczność wspinaczkowa zauważyła. I zaczęły się szepty, plotki, podejrzenia. Coś było bardzo nie tak z historią Yadava. Prawda zaczęła wychodzić na jaw, gdy eksperci postanowili przyjrzeć się jego zdjęciom ze szczytu, tym samym, które miały być pokazane na ceremonii. I to, co odkryli, było skandaliczne. Cienie się nie zgadzały, oświetlenie było sztuczne, a co najgorsze, wyglądało na to, że Yadav został cyfrowo wklejony na zdjęciach innych wspinaczy. Ale to nie był zwykły, niechlujny Photoshop. Było znacznie gorzej. Śledztwo się pogłębiło i to, co odkryto, zszokowało wszystkich. 20 maja 2016 roku Yadav nawet nie próbował dotrzeć na szczyt. W rzeczywistości on i jego partnerka wspinaczkowa, Seema Rani Goswami, musieli zostać uratowani na wysokości 8200 metrów, prawie 600 metrów poniżej szczytu. Byli wycieńczeni, odwodnieni, w stanie krytycznym. Inni wspinacze musieli ryzykować własne życie, by ich ocalić. A mimo to, w jakiś sposób, Yadav przekonał nepalski Departament Turystyki, że dotarł na szczyt, otrzymał oficjalny certyfikat i przez 4 lata żył jak bohater, inspirując całe pokolenie na podstawie kłamstwa. A teraz nadchodzi część niemal niewiarygodna. Pamiętasz Satyarupa Siddhantę, tego inżyniera oprogramowania, który zdemaskował parę Rathod? Zgadnij, czyje zdjęcia Yadav ukradł i edytował, aby zbudować swoją fałszywą wspinaczkę? Tak, tego samego człowieka, Satyarupa. Ale spokojnie, to robi się jeszcze bardziej surrealistyczne. Satyarup nie był tylko kolejnym alpinistą, nie był tylko kimś, komu skradziono zdjęcia. On był częścią zespołu ratunkowego, który uratował życie Yadawowi w tym samym sezonie, w 2016 roku. Tak, sam Satyarup powiedział: byłem w ekipie ratunkowej w tamtym sezonie, zabraliśmy go z balkoniku Everestu. Nigdy nie wyszedł wyżej. Byłem w szoku, gdy zobaczyłem w jego rękach certyfikat zdobycia szczytu.
Wyobraź sobie tę scenę. Facet nie daje rady się wspiąć. Zostaje uratowany. Ocalony przez innego wspinacza, a potem używa zdjęć tego samego wspinacza, aby stworzyć fałszywą historię. Po prostu podmienił twarz w Photoshopie. I gotowe. Został bohaterem. Zbudował karierę, wystąpienia publiczne, wypełnione sale, nagrody. Teraz bądźmy sprawiedliwi. Dotarcie na 8200 metrów to nadal niesamowite osiągnięcie. Większość ludzi uznałaby to za zwycięstwo, ale jest wyraźna różnica między byciem blisko a naprawdę tam dotarciem. Wielu wspinaczy zatrzymuje się tuż przed końcem z powodu zimna, z powodu strachu, z rozsądku. I to jest w porządku. To nie wstyd. To wciąż sukces. Ale to nie jest szczyt. I nie można stawiać się na równi z tymi, którzy naprawdę tam dotarli. A Yadav nie tylko ukrył prawdę, on ją zastąpił. Od 2016 do 2020 roku podróżował po Indiach, wygłaszał prelekcje, opowiadał swoją historię, raz za razem. Tysiące ludzi go słuchały, tysiące wierzyły, tysiące były poruszone. Wszystko oparte na kłamstwie. Kiedy mistyfikacja wyszła na jaw, indyjski rząd musiał zareagować. W lutym 2021 roku Nepal oficjalnie unieważnił jego certyfikat i zakazał mu wspinaczki w kraju na 6 lat. Mocą wsteczną. Koniec historii, prawda? Nieprawda, Yadav wrócił. 20 maja 2022 roku, dokładnie 6 lat po oszustwie i zaledwie kilka dni po zakończeniu kary, powrócił na Everest. Po cichu, bez rozgłosu, tym razem naprawdę. Trenował przez miesiące, przygotował się, zamilkł i zaatakował szczyt. Zajęło mu to tylko 6 dni. Od bazy na dach świata. O 5 godzinie i 2 minutach rano, dnia 27 maja 2022 roku, Narender Singh Yadav dotarł tam, naprawdę. To tak, jakbym się na nowo narodził, powiedział dziennikarzom. I tu rodzi się dylemat. Tak, to godne podziwu, wymaga odwagi, determinacji, pokonania siebie. Wrócić na górę, która cię zdemaskowała i ją pokonać. Ale też nasuwa się niewygodne pytanie, skoro był do tego zdolny w 2022 roku, to dlaczego oszukał w 2016? Dlaczego kłamać? Dlaczego się wystawiać? Dlaczego ryzykować wszystko, kiedy może Potrzebował tylko więcej czasu? Odpowiedź wychodzi poza niego samego. Bo to nie tylko historia jednego człowieka, ani jednego kłamstwa. To opowieść o systemie. Systemie, który zamienił Everest w witrynę, w walutę, w scenę próżności. Systemie, który nagradza obraz i ignoruje poświęcenie, który przemienił najświętszą górę świata w spektakl. A czasem największe kłamstwa Everestu nie tkwią w zdjęciach, tkwią w tym, co z nimi robimy. Zobacz, w Indiach wspinaczka na Everest to nie tylko osiągnięcie, to złoty bilet, przepustka do nowego życia. Wiele indyjskich stanów oferuje nagrody pieniężne, od 500 tysięcy do miliona rupii, czyli od około 6 do 12 tysięcy dolarów. Dla kogoś z wiejskiej osady to zmienia wszystko. Ale pieniądze to dopiero początek. Udanym wspinaczom oferuje się pracę w wojsku, w instytucjach państwowych, w rządzie. Zyskują status, awans, oklaski. Nagroda Narodowa imienia Tenzinga Norgaya to jedno z najwyższych odznaczeń w kraju. Może zmienić czyjeś życie z dnia na dzień. W kulturze indyjskiej zdobycie szczytu podnosi nie tylko jednostkę, podnosi całą rodzinę, całą społeczność. Gazety drukują ich twarze. Politycy ustawiają się w kolejce, by zrobić sobie zdjęcie. I wtedy zaczyna się najbardziej okrutna część. Kiedy ktoś ogłasza, że zamierza zdobyć Everest, porażka staje się nie do zniesienia. Wstyd jest zbyt wielki. Wielu staje przed cichym dylematem: przyznać się do porażki, czy sfabrykować sukces? I czasami to kłamstwo wygrywa. Nie z chciwości, ale z lęku. Strach przed rozczarowaniem, strach przed zapomnieniem, strach, że nie będzie się nikim po tym, jak obiecało się wszystko. I właśnie wtedy zawiódł system, bo przez długi czas proces weryfikacji był niemal symboliczny. Brak obowiązkowego GPS. Wystarczyło jedno zdjęcie i raport od przewodnika. Gotowe. Certyfikat zatwierdzony. Prawie żadna kontrola. Brak realnych wymagań. System idealny dla prawie idealnych oszustw. A co najbardziej smutne? To zobaczyć, kto był bohaterem tych kłamstw. Rathodowie byli policjantami, z pewnym doświadczeniem, owszem, ale Vikas, Shobha i Ankush to byli amatorzy, zwykli ludzie, z miejsc, gdzie nikt nie śni tak wysoko. Narender był urzędnikiem, bez przygotowania fizycznego, bez przygotowania emocjonalnego. Kiedy stanęli twarzą w twarz z prawdziwym Everestem, Góra nie wybaczyła. Niektórzy się załamali, inni skłamali. A najbardziej tragiczne jest to, że te kłamstwa ranią nie tylko tych, którzy je opowiadają. Każde oszustwo odbiera siłę prawdziwym zwycięstwom, sprawia, że opinia publiczna zaczyna wątpić, podważa wiarę w prawdziwych bohaterów, plami szczyt. Ale nie wszystko było oszustwem. Była też odwaga, była prawda. Satyarup mógł milczeć, ale postanowił mówić. Zespoły ratunkowe odmówiły kłamstwa, firmy przyznały się do prawdy, nawet jeśli miało to ich coś kosztować. I dzięki temu zasady się zmieniły. Dziś śledzenie GPS jest prawie obowiązkowe, zdjęcia są profesjonalnie analizowane, a oszustwa mają poważne konsekwencje. Era łatwego kłamstwa dobiegła końca, bo na końcu to nie są tylko historie o wspinaczce, to opowieści o tym, co się dzieje, gdy społeczeństwo tworzy nierealne oczekiwania i oklaskuje tych, którzy tylko udają zwycięstwo. To historie o marzeniach, o desperacji, o ciężarze obietnic i o zwykłych ludziach, którzy nie byli gotowi, kiedy ich marzenie zmieniło się w koszmar. Ale Everest nie obchodzi, co cię motywuje. Nie obchodzi go, co obiecałeś żonie, marzenia twojej wioski, ani nadzieję twojej rodziny. Góra oceni wszystkich tak samo. Z tą samą lodowatą obojętnością. Nie robi na niej wrażenia przemowa, ani certyfikaty, ani selfie. Na końcu góra zawsze mówi prawdę, nawet jeśli trzeba na nią czekać 4 lata. Niektóre kłamstwa są wyryte w kamieniu, ale na Evereście są zapisane w lodzie, a lód zawsze się topi, gdy prawda podnosi temperaturę. Bardzo dziękuję, że zostałeś z nami do końca.